Witam, witam. Dzisiaj chciałem zaprezentować y, tuner D V B T na wtyk U S B przeznaczonych do komputerów osobistych, laptopów. Y, <clears throat> Not Only T V L V pięć T Deluxe. Także y, jeśli ktoś nie ma telewizora albo ma komputer, a ma komputer, laptop, nieważne czy osobisty, a chce mieć telewizję i radio, to może taki właśnie tuner zakupić, nie tylko ten, bo są różne modele. Ten w sieci Euro R T V A G D kosztował mnie siedemdziesiąt dwa złote. Także przyjrzyjmy mu się. Pudełko solidne, tekturowe, jak widać. Najpierw wymagania systemowe. Po pierwsze, musi tu być Windows X P najniżej, Vista oczywiście siódemka, o ósemce nic nie ma, ale pewnie też działa Pentium, procesor Pentium cztery zero dwa gigaherca. No, antena oczywiście. Jedna jest dołączona do testowa, zaraz, zaraz pokażę, ale jest badziewna, nie odbiera nic, nawet radia, czyli się nadaje typowo do kosza. jeden gigabajt ramu do nagrań H D, dwa gigabajty, oczywiście karta graficzna, karta y, dźwiękowa, y, port U S B dwa zero, C D ROM, Direct, Media Player od dziewięć zero. I tak, co my tu mamy? Mamy tu przedstawiony w formie pendrive'a właśnie nasz produkt, różne oznaczenia, D V odbiera właśnie w H D, w D V B odbiera, D V B T, F M, Radio D A B niestety ono działa tylko w Warszawie i to testowo, nie mam okazji tego przetestować. Pliki wideo, to jest taki właściwie ten program dołączany, czyli Total Media, to jest taki kombajn Music, ale co do muzyki to tam nie, chyba że w innej wersji jest, bo w tej akurat nic, żadnej zakładki do segregowania i słuchania muzyki nie ma, do oglądania filmów i do przeglądania zdjęć. Otwórzmy teraz pudełko, zobaczmy co jest w środku. Albo jeszcze tutaj na specyfikację przez producenta, co, co jest ważne, czyli D V B T, D A B Radio, F M Radio, nagrywanie, można nagrywać yy, programy, ustawienie właśnie wyłączania, To nie wiem, co to jest. To jest y, pliki jakieś, a z plików tekstowych, to możemy sobie ten odpisać y, stację, zrobienie zrzutów y, telewizji właśnie z tego programu, e, ekranu, E P E K, y, Telegazeta i H D programy. Otwórzmy to pudełko. Otwiera się. Jak ono, ja ją otwierałem. Tu chyba. Tak. Tutaj otwierałem i wychodzi dość ciężko, ale o.